Powszechnie znanym zjawiskiem w środowisku jeździeckim jest komentowanie wszystkich i wszystkiego w internecie. Jak wiadomo, nie zawsze są to eleganckie i prawdziwe wpisy. O tym, jak to wpływa na zawodników i sport, opowie dzisiaj Ilona Janas, doświadczona zawodniczka i trenerka. Ja natomiast, jak zwykle, wskażę, co na to prawo.
Na pewno nie jest to przyjemne czytać o sobie niesympatyczne komentarze, zwłaszcza od osób, które o tym jeździectwie nie mają wiedzy. Niestety się robi to coraz bardziej powszechna sytuacja i to, co jest przykre, ma przyzwolenie u jakby zawodników profesjonalnych. Z drugiej strony myślę, że też jest trochę tak, że no my spełniamy marzenia, których ci ludzie u siebie nie mogli spełnić, więc trzeba znaleźć sobie jakąś drogę, jak te osiągnięcia można zanegować, bo skoro ja tego nie zrobiłem, tak, a ona to zrobiła, jej się udało, ona wygrała, to ona musi iść złą drogą, bo gdyby szła dobrą, to znaczy, że może ja też mogę, może jestem zbyt leniwy, nie zrobiłem. Napiszę, że jest niedobra, brzydka, bije koni, nie kocha ludzi, wredna, niech ma. Ja jestem dosyć odporna na takie sytuacje, co nie znaczy, że mnie one nie dotykają, bo myślę sobie, że ciężko pracuję codziennie, tak? Jeszcze jeżdżąc na swoim własnym koniu, kiedy ja jestem jego właścicielem, kiedy ja sama w niego inwestuję, to jest to trochę inna sytuacja, tak? Bo ktoś mówi, Janas, nie umiesz jeździć, jesteś beznadziejna, siedzisz jak kupa, telepiesz się w siodle. No trudno. Moje siodło, mój koń, moja kasa, będę sobie telepać się przez najbliższe 10 lat, bo mnie na to stać. Gorzej, jeżeli ta sytuacja dotyczy konia, którego ktoś daje nam w trening, tak? Ktoś inny inwestuje w tego konia. Płaci za trening, płaci za starty i widzi wyniki, tak? Chce się pochwalić fajnie na portalu społecznościowym, w social mediach jest informacja, pani Janas wygrała, czy inna pani wygrała. Po czym wpuszczamy film i nagle jest sterta komentarzy, jak to źle wygląda, jak to ten biedny koń jest nieszczęśliwy, jak to ta pani nie powinna jeździć. Nie wpływa to dobrze na nasz wizerunek jako zawodnika i na pewno nie wpływa to dobrze na ludzi, przyszłych sponsorów, potencjalnych inwestorów, tak? Jeżeli sytuacja ta dotyczy juniorów, młodych zawodników, którzy dopiero zaczynają tą rywalizację sportową, na pewno jest to dużo mniej sprzyjające dla ich rozwoju, dla ich motywacji. Ja sama uczę juniorów, dzieci już od wielu lat i wiem, że pomimo tego, że my trenerzy, czy rodzice, czy znajomi powiedzą, jesteś super, to to dziecko przeżywa, że jakaś Krysia, Marysia czy inna Zosia napisała, brzydko siedzisz, nie wiem, bijesz swojego konia, albo jak źle używasz ostrogi. I to dziecko to przeżywa. Ja myślę, że Bycie zawodnikiem i w ogóle próba prezentacji się na zawodach przed publicznością wiąże się z olbrzymią odwagą takiej osoby. Dlatego tych zawodników nie ma tak wielu, bo niewiele osób ma taką odwagę. Więc moja prośba do wszystkich naszych radosnych hejterów jest taka, żeby doceniali to, że ktoś ma ochotę zaprezentować właśnie im swoje umiejętności. I może zamiast napisać, że ktoś jest beznadziejny, głupi i nie umie jeździć, te osoby powinny powiedzieć: brawo stary, super, że się odważyłeś, bo ja nie mam na to odwagi, tak? I powinniśmy motywować te osoby, że chcą wyjechać, pokazać się, co się nauczyły, czy robią to dobrze, czy źle, to już zupełnie inna sytuacja, ale robią to przed publicznością, co nie jest łatwe.
Jak widać, mowa nienawiści, czyli hejt, w istotny sposób zagraża rozwojowi jeździectwa, a w szczególności karierom młodych adeptów tego sportu. Warto zatem wiedzieć, co zrobić, kiedy spotyka nas tego typu problem. Logując się pod pseudonimem, hejterowi wydaje się, że jest bezkarny. Tak jednak nie jest. Zarówno prawo cywilne, jak i prawo karne przyznaje określoną ochronę pokrzywdzonym. Autorzy obraźliwych wpisów muszą liczyć się z tym, że wcale nie są anonimowi. Pytanie, jak odnaleźć hejtera? Zgodnie z orzecznictwem sądów, udostępniania danych z forów internetowych mogą żądać nie tylko policja, prokuratura czy sąd. Takie właśnie prawo ma też każda osoba fizyczna i firma, które wykażą, że jest to niezbędne dla ochrony dóbr osobistych i dobrego imienia. Posiadając już dane takiego miłego komentatora, pozostaje tylko skierować sprawę na drogę postępowania sądowego. A co za to grozi? Zniesławienie i znieważenie stanowią przestępstwa określone w przepisach kodeksu karnego. I tak, zgodnie z artykułem 212 kodeksu karnego, który dotyczy zniesławienia, ten, kto pomawia inną osobę, grupę osób, instytucję o takie postępowanie lub właściwości, które mogą poniżyć ją w opinii publicznej lub narazić na przykład na utratę zaufania potrzebnego dla danego stanowiska, czy też zawodu lub rodzaju działalności, podlega grzywnie albo karze ograniczenia wolności. Natomiast artykuł 216 paragraf 2 kodeksu karnego dotyczy zniewagi i wskazuje, że kto znieważa inną osobę za pomocą środków masowego komunikowania, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo karze pozbawienia wolności do roku. Ochronę przyznaje także prawo cywilne.
Hejt może zostać także uznany za naruszenie dóbr osobistych. Chodzi z reguły o naruszenie dobrego imienia czy godności osoby hejtowanej. Co możemy zrobić? Jeżeli dojdzie do naruszenia, to taka osoba, której dobra osobiste naruszono, ma prawo żądać zaniechania działania, na przykład usunięcia wpisu, usunięcia skutków naruszenia, w szczególności, żeby na przykład złożyła oświadczenie odpowiedniej treści i w odpowiedniej formie. Będzie to na przykład sprostowanie w jakiejś gazecie, przeprosiny. Może też żądać zadośćuczynienia i odszkodowania lub zapłaty odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany cel społeczny. Jak widać, mamy szereg możliwości, aby skutecznie walczyć z hejterami. Niestety, ilość spraw wpływających do kancelarii w tym temacie świadczy o tym, że to niepokojące zjawisko niestety się rozwija.